Cześć, siemaneczko, z tej strony Darki, witam was już w kolejnym odcinku z Minecrafta i minigierek. A dzisiaj jestem na Hypixelu i nowej minigierce Cops and Crims, czy jakoś tak to się nazywa, przepraszam, jeżeli że to wypytam. To jest identyczny CS, naprawdę, jesteśmy teraz na Inferno bodajże, jeszcze nie kojarzę, także tak, to Inferno jest. Lecimy. Naprawdę, ta minigierka jest świetna. No i kuźwa, zginąłem. Chyba będę ciął takie TT, bo tu się strasznie długo czeka, więc widzimy się po prostu po krótkim cięciu. Tak, właśnie wygraliśmy to, nie wiem jakim cudem, ale może tutaj sobie możemy nacisnąć to Open Shop i kupić sobie jakąś broń, a kałacha sobie kupię. Lecimy. W fontannę wpadłem, serio. Te mapki są bardziej budowane pod Counter-Strike'a Global Offensive. Jak wiecie. Znaczy polecam wam tę minigierkę i w ogóle, tylko po prostu musicie mieć Minecrafta 1.8. Bo troszeczkę za głośno mam, zaraz to wyciszę. Lecimy. Chcę kogoś wreszcie zabić. Grałem dwa razy na tym minigierkę, ale jest naprawdę świetna, super. No i taktik plecy. Dobra, lecimy, lecimy, plantujemy. Nie wiem, którym się tu jeszcze reloaduje. Może zapewne pod E, nie. Nie wiem, nie mam pojęcia. Pod którym się reloaduje. Wygraliśmy, nice. Pod T? Nie, pod T to na pewno nie. Pod Q? Nie, pod Q się wyrzuca. Kevlar, Kevlar helmet. Pyk. I kupmy deserta. Aha, nie mogę tego gubić. O, grenade'a mam. Dobra, to rzucimy grenade'a. I tu się tak samo, jak, nie wiem tylko ile trzeba tu wygrać. A tu jest chyba to tak jakoś tak dziwnie skrócone. Aha, to strasznie wysoko mi go rzucił, no ale... Dobra, niech wam będzie. Oh my god. Oh my god. Skąd? Skąd? Ja repę. Nie no, dużo rzeczy mi nie wziął, mam Kevlara. Reloaduj. Lecimy. AK, rozrzut na dół. Nice, zabiłem. Pół serduszka.
Dobra, reloadujemy. Pół serduszka mam. Naprawdę, fartem. Lecimy. Lecimy. I Criminals Win. To jest. Czy Kevlar tu jest i Kevlar Helmet? Czy nie muszę tego już kupować, tak? O, kupimy tego. Czemu nie mogę? A, dobra. <coughs> Przepraszam was, jestem trochę chory. Lecimy. Dawajemy, dajemy. Lecimy od razu, raszujemy, raszujemy. Serio. Wchodzimy na balkonik. Pyk, wbijamy na domek. Zabijesz go czy nie? No kurde, dobra, nice. Tylko reloaduj, szybko, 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 dobrze, nice. Lecimy, on wyrzucił AWP. Nice. Criminals win, ładnie. Mam 3-1, jak widzicie tutaj po boku macie statystyki. Ale AK nie mam. Czemu AK nie mam? Aha, bo on nas wymieszało teraz, to system CT, no tak. Nie mogę, no USP mam tylko, dobra. To lecimy bananem. Lecimy. Dobra. Jesteśmy tu jakby koło auta. Tu nikogo nie ma, to jest dziwne. Lecimy, oni chyba poszli raszować. Tak mi się wydaje. O, lekkie lagi mam, co jest? No! No nie wierzę w to. Jaki headshot? Dobra, widzimy się po oczywiście krótkim cięciu. Dobra, no to tylko to wszystko, bo tutaj się <laughs> nie wiem ilu tu się gra, nie wiem gdzie to piszę, ale 5-0 wygraliśmy. Że ja się z wami żegnam. Tak, on jest niewidoczny trochę, ale to wiecie, no. Dobra, to tu się z wami pożegnam. Także, jak chcecie, to zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie filmiki, wiecie co robić, więc ja się z wami żegnam. Na razie, cześć!